To było bardzo wzruszające słyszeć wasze dzisiejsze dziękczynienia. Chwała Bogu na pewno. I cieszę się oczywiście, że jesteście. W środę była tutaj bardzo mała grupa. Było bardzo radośnie również. Byliśmy we cztery osoby, ale chwaliliśmy Boga, tak? Zgodnie ze Słowem Bożym, gdzie dwóch lub trzech gromadzi się w Jego imię. Więc cieszymy się. W tym tygodniu, co następuje, wraca do nas rodzina Riksów i Jacek też wraca, z tego co ja rozumiem, jak on przedstawił sytuację, więc pamiętajcie o nich w modlitwie również. I dziękujemy na pewno Bogu, że wszyscy wróciliście i jesteście tutaj razem i z powrotem i cieszymy się, że mieliście czas odpoczynku i pewnie jakieś nauki i dziękczynienia i czas nieco usportowiony, jak słyszałem. Szczególnie ten, który musiał pchać wózek, słyszałem, on miał na pewno najciężej, tak? Ale dzięki Bogu, Karol. Dzisiaj kończymy studium na temat tego, co się stało w momencie śmierci Pana Jezusa i powiedzieliśmy sobie o tym, że to był najważniejszy moment w całej historii, śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa. Powiedzieliśmy sobie, że On wziął przekleństwo całego świata i kiedy On umarł na krzyżu, gniew Boży został uspokojony. I powiedzieliśmy sobie, że było dużo takich małych, drobnych rzeczy, by można powiedzieć, które się stały bezpośrednio w momencie śmierci Pana Jezusa. Czyli mówiliśmy o tym, że ziemia się zatrzęsła, tak, skały popękały, groby się otworzyły, święci weszli do miasta. Mówiliśmy o tym, że zasłona świątyni się rozerwała. Więc jest dużo, nawet nie wiem, czy wypada powiedzieć, że to są małe rzeczy, tak, bo gdyby zatrzęsła się ziemia u nas i gdyby popękały skały, gdyby grobowce się otworzyły, ja nie powiedziałbym chyba, że to by była mała rzecz, tak, ale to było bardzo coś dużego. To, co ja bym chciał dzisiaj zrobić, chciałbym zrobić nieco wspólnymi siłami, więc żeby byli zaangażowani wszyscy, tak jak tutaj jesteśmy. Ja chciałbym dzisiaj powiedzieć o świadectwach ludzi, których mamy w Biblii, w Ewangeliach, którzy wydali jakieś świadectwo o Jezusie. O ludziach, którzy coś powiedzieli odnośnie Jezusa Chrystusa. I to, co ja akurat mam na myśli te świadectwa, które świadczyły o tym, że On był tym, kim był. Okay? Więc będziemy sobie szli wspólnymi siłami, a później ja najwyżej dopowiem albo pokażę wszystko to, co ja sobie przygotowałem. Okay? Więc ktokolwiek wie i ktokolwiek kojarzy jakieś świadectwo, które człowiek wydał o Jezusie Chrystusie, może już powiedzieć. Tylko po kolei.
Nie trzeba się krępować. Jest dużo różnych ludzi, którzy powiedzieli. Może dam przykład, żeby było wiadomo też, o co chodzi, no nie? Ja mam ułożone po kolei w Ewangeliach, żeby było łatwiej. Zobaczcie, Ewangelia Mateusza, drugi rozdział, przykładowo. Ewangelia Mateusza, rozdział drugi. I mam napisane i drugi werset. Jest napisane tak: gdzież jest ten król Żydów, który się urodził, tak? To przyszedł. Mędrcy ze wschodu przyszli, prawda? I oni pytają, gdzież jest ten król Żydów, który się urodził? Widzieliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przyjechaliśmy, aby oddać mu pokłon, tak? Więc mamy mędrców ze wschodu, którzy nazywają go królem. Gdzie jest król Żydów, tak? Więc to jest jedno ze świadectw po prostu, jak ludzie nazwali Jezusa, no nie? Kto ma jakiś inny pomysł?
Piłat powiedział sprawiedliwy.
Piotr powiedział, Piłat powiedział, dokładnie tak. Piłat powiedział o Jezusie Chrystusie, że jest sprawiedliwy. Jakie jeszcze znacie świadectwo jakiegoś innego człowieka?
Setnik?
Setnik, co powiedział setnik?
Nie znajduję winy.
Setnik powiedział, nie, to powiedział Piłat, nie znajduje w nim winy. Ale setnik też coś powiedział.
Żona tego powiedziała, że wiele przez niego wycierpiałam dziś w nocy przez tego sprawiedliwego.
Żona Piłata Tak jest. Więc żona Piłata ma bardzo ciekawe, podobne świadectwo do samego Piłata. On mówi, ja wiele przez niego wycierpiałam tej nocy i ona mówi, ona radzi nawet, nie miej nic do czynienia z tym sprawiedliwym. Sprawiedliwym, więc powtarza się to słowo sprawiedliwy.
Setnik powiedział, on prawdziwie był Synem Bożym.
I tutaj już skoczyliśmy daleko, tak? Ale tak. Dojdziemy do tych bezpośrednich świadectw, które zostały wypowiedziane w momencie, kiedy właśnie Jezus Chrystus umiera na krzyżu. I mamy świadectwo setnika. On powiedział...
On prawdziwie był Synem Bożym.
On prawdziwie był Synem Bożym, tak? Co jeszcze?
Na krzyżu.
Brat Andrzeja.
Brat Andrzeja powiedział.
Skąd mnie znasz, Panie? Bo
Skąd, tak?
Zanim Cię zobaczyłem pod drzewem, jak się modliłem.
Tak jest. Więc mówi Panie, tak? Nazywa go Panem. Co jeszcze?
Oto baranek Boży.
Oto baranek Boży. Kto mówi? Jan Chrzciciel. Jan Chrzciciel nazywa Jezusa Chrystusa barankiem Bożym, który gładzi grzech świata. Zbieramy dalej.
A jak Jezus zapytał uczniów, za kogo mnie uważacie?
Tak. I kto odpowiedział? Piotr odpowiedział. I co powiedział?
Ty jest Chrystus,
Tyś jest Chrystus, Syn Boga żywego. Dokładnie tak. Co jeszcze ludzie powiedzieli o Jezusie? Jest jeszcze sporo.
Nikodem.
Nikodem. Tak jest. Co Nikodem powiedział o Jezusie?
Wiemy, że przyszedłeś od Boga.
Mhm. Wiemy, że przyszedłeś od Boga. Powiedział, nikt takich rzeczy by nie mógł czynić, jeśli Bóg nie byłby z nim, tak? Więc to jest świadectwo Nikodema, a Nikodem był faryzeuszem, tak? Więc mamy świadectwo faryzeusza, który mówi o Bogu, o Jezusie Chrystusie w ten sposób. Kto jeszcze?
Co powiedział Herod? Dlaczego Herod się przestraszył? Król Herod. Pamiętacie?
Że jest Eliaszem.
Nie. Nie, że jest Eliaszem, że jest królem. Kiedy Herod, ja jestem ciągle w Ewangelii Mateusza w drugim rozdziale, tak? Jest napisane w wersecie trzecim, gdy król Herod to usłyszał, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. I co on kazał zrobić? W wersecie 16 jest napisane: wówczas Herod, widząc, że został oszukany przez mędrców, bardzo się rozgniewał i kazał zabić wszystkie dzieci, które były w Betlejemie i całej okolicy w wieku do 2 lat, stosownie do czasu, o którym się dokładnie dowiedział od mędrców. Więc kiedy Herod się dowiedział, że ktoś taki jak król Żydów miał się urodzić, on czuł się zagrożony. Z powodu tego, że czuł się zagrożony, kazał zabić wszystkie dzieci w Betlejemie i okolicy do 2 lat. I oczywiście możemy dyskutować, dlaczego do 2 lat. Dlatego, że kiedy mędrcy przybyli do Jezusa, to nie było niemowlę. Mędrcy nie przybyli do Jezusa, kiedy był dzieciątkiem, ale kiedy miał już około ileś. Dlatego do 2 lat kazał Herod zabić wszystkie dzieci. Co jeszcze? Kto ma jeszcze jakiś pomysł?
Samarytanka powiedziała: Panie, widzę, żeś prorok.
Tak. Panie, widzę, żeś prorok. Samarytanka, bardzo dobrze. Co jeszcze?
Ślepi mówili: Jezusie, synu Dawida, zmiłuj się nad nami.
Jezusie, synu Dawida, zmiłuj się nad nami. Mhm. Co jeszcze?
Elżbieta mówiła, kiedy Maria przybyła do niej, mówiła, że to Pan, bo poruszyło się dziecko moje.
Mhm. Nie, że jest Panem, tak? Nie pamiętam dokładnie. Ewangelia Łukasza, tak? Pierwsza. Wielbi dusza.
Do Elżbiety przyszła.
Mhm. Kiedy do Elżbiety przyszła. Okej. Jak znajdziesz, możesz przeczytać.
To jest mój syn umiłowany, to się liczy, to nie człowiek.
No, może być. Bardzo dobry pomysł. Bóg Ojciec o nim powiedział, tak? To jest mój syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Tak? Świadectwo samego Boga.
Samarytanka dalej mówiła: chodźcie, zobaczcie człowieka, który mi powiedział wszystko, co zrobiłam. Czy to nie jest Chrystus?
Tak, więc tutaj będzie to jeszcze bardziej precyzyjnie. Czy to nie jest Chrystus?
Jak już jesteś w Marka, był człowiek w synagodze mający ducha nieczystego, powiedział: ach, cóż my z tobą mamy, Jezusie z Nazaretu? Przyszedłeś nas zniszczyć, wiem, kim jesteś.
Tak, więc demony mówiły o Jezusie w ten sposób, tak? Bardzo ciekawe.
Tam o tej Elżbiecie jest to, że ona zawołała donośnym głosem: błogosławiona jesteś i błogosławiony jest owoc twego łona, a skądże mi to, że matka mego Pana przyszła.
Tak. Matka mego Pana. No, mamy już dużo. Mamy już dużo. Jeszcze coś możliwe, że zostało.
Ci bracia powiedzieli, że czyli
Zobaczcie Mateusza 21:5. Powiedział to tłum, natomiast powiedział to generalnie Zachariasz. Tak? Mateusza 21:5. Powiedzcie córce Syjonu, oto twój król, ponownie, oto twój król przychodzi do ciebie, cichy, siedzący na ośle, na oślątku, źrebięciu oślicy. Wydaje mi się, że to, co powiedziała Magda, i możemy tam na chwilę przeskoczyć, Ewangelia Mateusza, 27 rozdział i werset 54. To jest bezpośrednio, kiedy Jezus wisiał na krzyżu i w zasadzie umierał. 27:54 jest napisane tak. Wtedy setnik i ci, którzy z nim pilnowali Jezusa, widząc trzęsienie ziemi i to, co się stało. Więc setnik i ci, którzy pilnowali, ja rozumiem, że żołnierze, którzy tam stali, którzy pilnowali tego, jak umierali ci złoczyńcy również, co się stało, bardzo się zlękli i powiedzieli, on prawdziwie był Synem Bożym. Więc pojawia się Syn Boży jeszcze do tego. Mamy powiedziane, zobaczcie, w Ewangelii, jak ktoś ma w międzyczasie może powiedzieć, Ewangelia Łukasza, drugi rozdział, Ewangelia Łukasza 2:11. To mówi anioł do pasterzy, którzy strzegli tam trzody, kiedy Jezus Chrystus urodził się. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Chrystus Pan. Więc słyszymy świadectwo anioła do pasterzy, który mówi Zbawiciel, Chrystus Pan. Zobaczcie czwarty rozdział i 41 werset, chociaż w zasadzie to Krzysiek powiedział. 4:41. Z wielu też wychodziły demony, wołając, Ty jesteś Chrystusem, Synem Bożym. Ale on gromił je i nie pozwalał im mówić. Wiedziały bowiem, co? Że on jest Chrystusem. Chyba nie było bliższych istot, które widziały kiedyś samego Boga w niebie i one doskonale wiedziały, kim jest ten Jezus Chrystus. One doskonale wiedziały, kim jest Bóg. I one świadczyły, <laughs> Tyś jest Chrystus, Tyś jest Bogiem, tak? Demony nie miały problemu, żeby wiedzieć, kim On jest. Mówiliśmy o Janie Chrzcicielu, który powiedział, że jest barankiem Bożym. Mamy świadectwo apostoła Jana w pierwszym rozdziale Ewangelii Jana. Jan apostoł w pierwszym rozdziale i w wersecie 17 powiedział tak. Jana 1,17.
Prawo bowiem zostało dane przez Mojżesza, a łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. I wiadomo, on się odnosi do Jezusa Chrystusa, o tym, o łasce i prawdzie mówiąc, i on mówi, to przyszło przez kogo? Przez Jezusa Chrystusa. Mamy świadectwo Andrzeja w pierwszym rozdziale, werset 40 i 41. A Andrzej, brat Szymona Piotra, był jednym z tych dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim. On najpierw znalazł Szymona, swego brata, i powiedział do niego. Co powiedział? Znaleźliśmy Mesjasza, co się tłumaczy Chrystusa. Mamy świadectwo Natanaela, tak? On powiedział w 49 wersecie, zobacz, odpowiedział mu Natanael: Mistrzu, Ty jesteś Synem Bożym, Ty jesteś Królem Izraela. Mówi aż te trzy rzeczy, tak? Mamy Samarytankę, o której mówiliśmy, Ela powiedziała, tak? Ale zobaczcie, co powiedzieli Samarytanie z tego miasta. Pamiętacie? Samarytanka pobiegła do tego miasta i powiedziała, czy to nie jest Chrystus? Powiedział mi wszystko, co zrobiłam, tak? I świadectwo Samarytan jest teraz takie. Werset, czwarty rozdział, werset 49. Nie. 42. A tej kobiecie mówili, wierzymy już nie z powodu Twojego opowiadania, sami bowiem słyszeliśmy i wiemy, że to jest prawdziwie Zbawiciel świata, Chrystus. Mhm. Mamy świadectwo Marii Magdaleny, 20 rozdział, Ewangelii Jana, cały czas, 20 rozdział i pierwsze dwa wersety. Pierwszego dnia po szabacie rano, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena przyszła do grobu i zobaczyła kamień odwalony od grobowca. Wtedy podbiegła i przyszła do Szymona Piotra i do drugiego ucznia, którego Jezus miłował, i powiedziała do nich: zabrali Pana! Zabrali Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położyli. Zostaje coraz mniej. Mówiliśmy o Tomaszu, prawda? Mój Pan i mój Bóg. Nie wiem, czy ktoś ma jeszcze jakiś pomysł?
Maria, kiedy widziała Pana Jezusa tu przy zmartwychwstaniu, powiedziała Rabuni.
A, powiedziała Rabuni. Jako znaczenie mistrzu, tak? Nauczycielu.
Jak Chrystus wysłał dwóch uczniów po osiołka, będzie uwiązany, to powiedział im, że Pan go potrzebuje.
Pan go potrzebuje. Okej. Słuchajcie, jest bardzo dużo. Chciałbym jeszcze jeden ciekawy werset pokazać. Słucham? No można.
Znalazłem w Łukasza drugim rozdziale o człowieku z Syloam.
Przeczytaj.
Z Jezusem poszli do świątyni. To został tam wiadomość od Boga, że nie może dopóki nie zobaczy Jezusa. I kiedy zobaczył go, on powiedział coś takiego w 29. Teraz pozwalasz odejść Twemu słudze, Panie, w pokoju według Twego słowa.
To jest bardzo dobry przykład, Nathan.
I ostatni, który chciałbym pokazać wam, jest w Dziejach Apostolskich w 10 rozdziale. Dzieje Apostolskie 10:43 konkretnie. Nie mówiliśmy o Starym Testamencie, ale tutaj jest, wydaje mi się, przykład, werset, który podsumowuje bardzo dużo. Dzieje 10:43. Temu jest mowa o tym, że Bóg jest Bogiem, który będzie sądził, tak, jest sędzią żywych i umarłych i nakazał oczywiście głosić o Jezusie Chrystusie. I teraz jest powiedziane tak. Temu wszyscy prorocy wydają świadectwo, że przez Jego imię każdy, kto w Niego wierzy, otrzyma przebaczenie grzechów. Bardzo ciekawe. Wszyscy prorocy wydają świadectwo, że przez Jego imię każdy, kto w Niego wierzy, otrzyma przebaczenie grzechów. Bardzo ciekawy werset. Jakby podsumowujący to, co mówią prorocy, tak? I tutaj Piotr był na tyle, nie wiem, nieodważny, ale po prostu zostało mu objawione albo doszukał się, że był gotowy powiedzieć, wszyscy prorocy powiedzieli tak, że przez Jego świadectwo, przez Jego imię, w Jego imieniu będzie odpuszczenie, tak? Teraz, i mając to wszystko, co z tym zrobić, tak? Wynika z tego kilka rzeczy. Po pierwsze, bez względu na to, jakiej narodowości, jakiej religii, jakiego pochodzenia, jakiego statusu byli ludzie, bez względu na to, jaką mieli pracę, jaki posiadali majątek, jaką mieli tendencje, jakie mieli choroby, z jakimi problemami walczyli, rozpoznali w Jezusie Chrystusie kogoś wyjątkowego. Żydzi i w tych Żydach faryzeusze, rybacy, sprzedawcy, celnicy, przywódcy, królowie, półżydzi, a więc Samarytanie, poganie, Rzymianie, Grecy, Koryntianie, Kolosanie, Filipianie, Tesaloniczanie, Berejczycy, Frygijczycy i tak dalej. Słuchajcie, bo to, co zobaczyliśmy w Ewangeliach, jest świadectwem ludzi, kiedy Jezus Chrystus jeszcze żył. Ale kiedy zaczynamy czytać Dzieje Apostolskie, widzimy tych uczniów, którzy już poszli po zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa i co oni robią? Robią to samo. Świadczą o śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa i widzimy kolejnych ludzi w kolejnych miastach, którzy świadczą to samo i mówią to samo, co mówili ludzie, którzy zobaczyli Jezusa.
I to pokazuje obraz tego, że ci ludzie rozpoznali w nim Boga wcielonego, rozpoznali w nim Mesjasza, rozpoznali w nim Zbawiciela, rozpoznali w nim Syna Bożego, rozpoznali w nim Mistrza, Nauczyciela i Pana, i Króla. Z tego powodu jest nierozsądne chyba powiedzieć, że człowiek z powodu swoich problemów, bądź z powodu swojego statusu, bądź z powodu miasta, w którym mieszka, czy problemów, nie może rozpoznać w Jezusie tego Zbawiciela. Dlatego, że to są świadectwa ludzi na dużym kawałku kuli ziemskiej, którzy byli bardzo różnymi ludźmi i potrafili rozpoznać Jezusa Chrystusa, że to jest właśnie On. Po drugie, samo rozpoznanie, że to Jezus Chrystus, nie uratowało żadnej z tych osób przed potępieniem. Wszyscy ci ludzie zostali dopiero uratowani, kiedy uwierzyli, że Jezus Chrystus jest prawdziwie Synem Bożym i prawdziwie przez Niego dokonuje się zbawienie i odpuszczenie grzechów. Dopiero wtedy wszyscy ci ludzie zostali uratowani. Nie ma ani jednego innego przykładu. I po trzecie, jeżeli Bóg, jeżeli Jezus Chrystus, kiedy ci ludzie zaufali Jemu, jeżeli ten Jezus Chrystus zmienił ich życie, zmienił ich myślenie, zmienił ich nastawienie, zmienił ich podejście do życia, zmienił ich obiekt wielbienia i uwielbienia na samego siebie, to znaczy, że On może zmienić i ciebie. Nie ma powodu, żeby powiedzieć, Jezus nie może zmienić mojego życia. Skoro zmienił życia tak wielu ludzi na przestrzeni takiego długiego czasu, którzy na początku również nie słyszeli o Nim kompletnie, nie wiedzieli, kim On jest, ale kiedy Ewangelia rozeszła się, Jerozolima, Judea, Samaria i krańce ziemi, ludzie poznali, rozpoznali Jezusa, uwierzyli w Niego i ich życie zostało przemienione.